W teorii język angielski jest absolutnie wszędzie, ale nie oszukujmy się. W porównaniu do innych języków język angielski jest naprawdę upierdliwy, jeśli chodzi o wymowę. To znaczy bywa naprawdę nieoczywisty, bo w jakim innym języku mamy tyle słów, które są napisane tak podobnie i wymawiamy je w tak różny sposób. Język angielski, choć popularny, nie stał się popularny dlatego, że jest najłatwiejszy. Gdyby tak było, to wszyscy mówilibyśmy Esperanto, tylko stał się taki dlatego, że po prostu trochę tak wyszło. Więc jak zrobić tak, aby z tą angielską wymową nie mieć takich problemów, jakie często się zdarzają? Zawsze jest tak, że kiedy uczymy się nowej rzeczy, która jest nieoczywista, warto wyposażyć się w dobre narzędzia. Dokładnie tak samo jak kiedy chcemy zrobić remont, potrzebujemy całego mnóstwa narzędzi. Tak samo jak kiedy chcemy naprawić samochód, potrzebujemy narzędzi. Tak kiedy chcemy nauczyć się wymowy w języku angielskim, też potrzebujemy narzędzi. Na całe szczęście narzędzie, które chcę dzisiaj pokazać, jest kompletnie darmowe i tak naprawdę może też służyć do innych języków niż język angielski. Natomiast pomyślałem, że język angielski jako najpopularniejszy i wyjątkowo niewdzięczny, jeśli chodzi o wymowę, może tutaj przyciągnąć więcej osób do tego filmu. Powiem szczerze, tak dokładnie było. No to właśnie zatytułowałem ten film Wymowa w języku angielskim, ale jeśli uczysz się hiszpańskiego, czy portugalskiego, czy rumuńskiego, też to narzędzie Ci się przyda. To jest film krótki, więc przejdźmy od razu do rzeczy. Chodzi o narzędzie forvo.com. Na tym właśnie narzędziu możesz wyszukać dowolne słowo w języku angielskim. Wyświetli Ci się lista nagrań osób, które właśnie to słowo wymówiły.
Q.
Q.
Co ważne, są to native speakerzy i masz napisane, skąd taki native speaker pochodzi, czy on jest z Wielkiej Brytanii, czy jest z Irlandii, czy jest ze Stanów Zjednoczonych, czy jest z Kanady, czy jest z Australii, bo oczywiście też mamy różne warianty języka angielskiego. Mamy ten brytyjski, królewski brytyjski, mamy brytyjski z północy, gdzie choćby słynna postać Jamie z serialu Ted Lasso w tymże pięknym wariancie języka angielskiego mówi. I cóż, chodzi o to, że kiedy mamy dowolne słowo, możemy sprawdzić sobie, jak wymówią je native speakerzy i możemy porównać sobie, jak wymówią je native speakerzy mówiący właśnie w różnych wariantach języka i kiedy już to zrobimy, możemy zrobić cudowną rzecz, a mianowicie wziąć do ręki dyktafon Wyjmę telefon, wziąć do ręki dyktafon, nagrać siebie na ten dyktafon i mieć swoją wymowę w telefonie i wtedy włączyć sobie siebie, włączyć sobie Forvo, włączyć sobie siebie, włączyć sobie Forvo, zobaczyć, ile nam brakuje do tej wymowy modelowej. Wiadomo, nie musimy mówić perfekcyjnie, ale warto, żebyśmy mówili poprawnie, bo żeby być zrozumianym, trzeba mówić poprawnie, niekoniecznie perfekcyjnie. Więc to jest bardzo ważna rzecz, którą dzisiaj chciałem podkreślić. I tak jak mówię, miał być to krótki odcinek, więc jest to krótki odcinek. Jeśli uczysz się języka angielskiego, zachęcam Cię też do sprawdzenia poprzednich filmów z serii Angielska Siłka, choćby o tym, dlaczego Skandynawowie w zasadzie tak dobrze mówią w języku angielskim, nie tylko dlatego, że jest dość podobne, że ich języki są dość podobne do angielskiego, z jakich narzędzi ja na co dzień korzystam, ucząc się języka angielskiego, a także narzędzie do wiadomości w języku angielskim, takich uproszczonych wiadomości. A jeśli właśnie chcesz się uczyć języka angielskiego, nie, w sumie niekoniecznie z moją pomocą. Po prostu mam dla Ciebie prezent. Słuchaj, czy słuchajcie, mam dla Was prezent. Przygotowaliśmy wspólnie z zespołem Językowej Siłki plan treningowy na 7 dni nauki języka angielskiego. Więc jeśli czujesz, że teraz Twoja nauka angielskiego to trochę chaos, to możesz właśnie wejść na tę stronę, która jest jako pierwsza przypięta jako link w opisie tego filmu, albo po prostu możesz sobie właśnie przekopiować stamtąd link. Tam wchodzisz, podajesz swojego maila i sekundę później masz na swoim mailu taki plan do nauki języka angielskiego na 7 dni. Jeśli dzisiejszy króciutki odcinek był dla Ciebie przydatny, zostaw subskrypcję, aby nie przegapić kolejnych raportów ze sposobami na przyjemną i skuteczną naukę języków. Pamiętaj, że na językowej siłce żaden język nie jest obcy i wierzymy, że nauka języków może być przyjemnością, a zatem w ramach życzenia Tobie owocnej nauki, proszę jeszcze a propos owoców o nakarmienie algorytmu poprzez łapkę w górę pod tym filmem. To też będzie znak dla mnie, że warto więcej takich odcinków nagrywać. No i oczywiście, tak jak już mówiłem, aby nie przegapić kolejnego odcinka, warto ten kanał zasubskrybować. Cześć! Do zobaczenia. Piątka!